Transfery w pierwszej lidze. Plotki, spekulacje, tematy potwierdzone, generalnie co w trawie piszczy na zapleczu Ekstraklasy. Cześć, witajcie, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Ekstraklasa Ekstraklasą, natomiast nie możemy zapomnieć o lidze właściwie niemalże najważniejszej, mówię o tych rozgrywkach drugich w Polsce, a więc Fortuna pierwsza liga. Jesteśmy w styczniu, a więc okres transferowy, a więc warto spojrzeć na najciekawsze ruchy właśnie na zapleczu. W tym materiale powiem o najciekawszych plotkach, ale też o najciekawszych tematach potwierdzonych, bo cały czas gdzieś są te migracje zawodników albo wewnątrz pierwszej ligi, z Ekstraklasy do pierwszej ligi, albo z pierwszej ligi wyżej, najczęściej za granicę, także dzisiaj przyjrzymy się właśnie najciekawszym transferom. Na samym początku, jak zawsze zresztą mówię o subskrypcjach, nie chcę Was specjalnie zanudzać. Dla nowych widzów oczywiście zachęcam do tego czerwonego guzika na dole. Natomiast takich innych spraw, powiedziałbym, organizacyjnych dookoła kanału, postanowiłem otworzyć się na jeszcze jeden komunikator. Konkretnie chodzi mi o Instagrama. W opisie tego filmu znajdziecie na dole linka do mojego Insta. Postanowiłem, że założę właśnie sobie takie konto, gdzie będę wrzucał jakieś takie, powiedziałbym, materiały zakulisowe. Opublikowałem tam dzisiaj kilka zdjęć, także zapraszam Was wszystkich. Zbudujmy fajną społeczność dookoła trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, także nie tylko YouTube, nie tylko Twitter, ale od dzisiaj także i Instagram. Jeżeli chodzi jednak o temat tego odcinka, spójrzmy na najciekawsze transfery. Przede wszystkim chciałbym przytoczyć historię bardzo ciekawego środkowego, ofensywnego pomocnika, który jest łączony z Lechią Gdańsk. Konkretnie mam tutaj na myśli Bogdana Viunnyka, obecnie Szachtar Donieck, natomiast piłkarz, który się w tym Szachtarze po prostu nie łapie. Kilka przygód zagranicznych, bez, powiedziałbym, większych pozytywnych efektów. Natomiast co mnie zaskoczyło, jeżeli chodzi o C V tego zawodnika, to jest kariera w młodzieżówce Ukrainy. dwadzieścia osiem spotkań, przede wszystkim występy na Mistrzostwach Europy, gol strzelony z Hiszpanią, no i generalnie wydaje się, że ten zawodnik, jak to się mówi w żargonie, ma gola. No i właśnie ten piłkarz łączony jest z przenosinami do Lechii Gdańsk, gdzie poszerzyłby trochę tę kolonię ukraińską, no bo przecież zarówno Sarnawski, Chlan czy Żelisko, już trójka Ukraińców właśnie mamy w Gdańsku, także gdzieś kolejny zawodnik do rywalizacji. Myślę, że postać ciekawa, patrząc po jego liczbach głównie w tych narodowych barwach. Zobaczymy, jak to będzie z powrotem Luisa Fernandeza, czy na przykład ten piłkarz skomponuje się z nim doskonale i stworzy taki duet dziesiątek, czy będzie piłkarzem na przykład ustawionym troszeczkę niżej. To jest co prawda temat jeszcze niepotwierdzony, natomiast właściwie od kilku dni zarówno media zagraniczne, jak i polskie żyją tym transferem. Patrzymy dalej, teraz z kolei mówimy o piłkarzu, który opuści Fortuna pierwszą ligę. Jest to Mikołaj Biegański, a więc golkiper Wisły Kraków. Pytanie, jak go odpowiednio klasyfikować? Czy jest to dwójka, czy jest to trójka? No w każdym razie zawodnik, który nie łapał się do składu Wisły. W tamtym sezonie był jedynką i sporo się mówiło o tym, że ten swoją drogą premierowy sezon Wisły na zapleczu nie był do końca udany z perspektywy właśnie tego młodego bramkarza. Bramkarza, który nabierał doświadczenia, który pierwsze szlify łapał oczywiście w Ekstraklasie, natomiast na samym końcu wraz z Wisłą spadł. No i wydawałoby się, że Jest jedynką w drużynie Białej Gwiazdy. Wiadomo, jakie to było lato z perspektywy Wisły, ściągnięty Alvaro Ratą, który z marszu bronił dostępu do bramki Wisły Kraków. Miał to gorsze, lepsze efekty, czy właściwie gorsze i jeszcze gorsze efekty, natomiast o tym wielokrotnie mówiłem na moim kanale, ale fakt są takie, że Biegański był zły z uwagi na tę właśnie hierarchię, na to, że był trójką i że zagrał zero spotkań w barwach Wisły w tym sezonie. Grał co prawda w drużynie rezerw, natomiast też bez, powiedziałbym, lepszych recenzji. Jeżeli chodzi o jego mecze, no to większość ekspertów była zgodna, że nie do końca przykłada się profesjonalnie, jeżeli chodzi właśnie o te mecze w drużynie rezerw. No i teraz ma wybyć za ocean, konkretnie zasilić ekipę z M L S, to jest San Jose Earthquakes. Mam nadzieję, że dobrze tę nazwę wymówiłem, natomiast fakt są takie, że dla niego kontrakt jest dopinany. Przeniesie się do tamtej drużyny z właśnie M L S i taką drogę wybrał, jeżeli chodzi o swoją karierę, no bo też otrzymał jasny komunikat, że raczej w Wiśle nie będzie jedynką, a z pewnością na tym byłemu bramkarzowi z Kraju Częstochowa zależało najbardziej. Teraz patrzymy w kierunku transferu wewnątrz pierwszej ligi, mianowicie chodzi o Maksymiliana Sitka, który ma zamienić Podbeskidzie Bielsko-Biała na Motor Lublin. Bardzo ciekawy piłkarz, piłkarz, którego ja oglądam od dłuższego czasu, pamiętam jeszcze jego występy ze Stali Mielec, w której był wypożyczony właśnie z Podbeskidzia, no to wyglądał fenomenalnie. Rozgrywki dwa jeden dwa dwa, uważam, że obok Tomasiewicza, który teraz gra w Piaście, to Sitek był gwiazdą tej drużyny, był takim liderem środka pola, natomiast ta jego kariera też skręciła w takim nie do końca dobrym kierunku. Oczywiście wiadomo, w jakiej sytuacji jest ekipa z Bielska. Strefa spadkowa, masa problemów, no i też masa gdzieś tych zmian kadrowych. No i w świetle tego właśnie Sitek ma Podbeskidzie opuścić. To jeszcze nie jest temat potwierdzony, natomiast na dniach ma związać się z Motorem, który obrał jasny i taki klarowny cel, jakim jest awans do Ekstraklasy. Kolejny transfer i też delikatnie poruszymy temat Motoru Lublin, bo jest to piłkarz, który do Motoru miał trafić, natomiast ostatecznie wybrał inną opcję, czy może inaczej, klub zdecydował się na innego zawodnika, być może właśnie nawet na tego, na Sitka, o którym mówiłem wcześniej, bo jest to ta sama pozycja. Konkretnie chodzi o Michała Janotę. Ja o tym zawodniku mówiłem sporo przy okazji zawodników, przy okazji materiału zawodników bez kontraktów, no bo przecież od dłuższego czasu właściwie Janota w piłkę nie grał, po tym jak rozwiązał swoją umowę właśnie z Góralami, nomen omen, także sporo tutaj analogii, jeżeli chodzi o Sitka. Natomiast nowym klubem, i to już jest temat potwierdzony, Janoty będzie Zagłębie Sosnowiec. Wiadomo, że w Sosnowcu sporo się dzieje w związku też z przejęciem z tych, powiedziałbym, historiach z gabinetu. Wiadomo też, że teraz nowy człowiek u sterów, a więc pan Collins. Natomiast jeżeli chodzi o transfery, to też ma się sporo zmienić. Jak zresztą sam Collins w wywiadzie dla Weszło mówił, będą nowe ruchy kadrowe, będzie pewna rewolucja w zespole, no bo wiadomo, że Zagłębie zajmuje miejsce ostatnie. Jest tam duża presja i duża pompka, jeżeli chodzi o ucieczkę spod topora, no wiadomo, że Zagłębie Sosnowiec raczej celowało w awans do Ekstraklasy.
a niekoniecznie w spadek do drugiej ligi. Ostatnim piłkarzem w tym materiale jest Jarosław Jach, a więc środkowy obrońca, który zamienił rezerwy Zagłębia Lubin, drugoligowy drugi zespół miedziowych, na Wisłę Płock, a więc zamienił drugą ligę na ligę pierwszą. To jest półroczne wypożyczenie, także najpewniej, albo być może Jach wkrótce wróci do Lubina, z którym ma jeszcze długo kontrakt. Natomiast myślę, że to jest zawodnik, który zbyt wcześnie został odstawiony na tak słaby poziom. Jestem przekonany, że to jest piłkarz, który spokojnie nadawałby się na poziom pierwszej ligi. No nie wiem, czy na poziom ekstraklasy, no bo też specjalnej jakości nie pokazywał właściwie od kilku dobrych lat. Pamiętam też tego mecz dla Rakowa. Natomiast fakt są takie, że tutaj nafciarze byli zainteresowani ściągnięciem tego zawodnika, żeby gdzieś wpuścić trochę jakości do tego bloku obronnego. Pamiętamy Jacha, który przecież no, wypromował się w drużynie z Lubina, transfer do Anglii, później różne zagraniczne nietrafione przygody, Mołdawia, Holandia. Ostatecznie od kilku miesięcy gra właśnie w drużynie rezerw. Waldemar Fornalik go definitywnie skreślił. Natomiast cieszę się, że trafił do Wisły Płock, bo to jest klub, który będzie na niego stawiał, który też celuje w najwyższe cele. Wiadomo, że obecnie nafciarze nie są w tej strefie barażowej, natomiast z pewnością drużyna, która opuściła Ekstraklasę, będzie chciała do niej jak najszybciej wrócić. Tak wygląda ta lista pięciu piłkarzy, którzy albo zmienili, albo wkrótce zmienią swojego pracodawcę. Kolorem żółtym zaznaczeni zawodnicy, gdzie to jest, powiedziałbym, spekulacja, plotka, temat jeszcze nie do końca dogadany, a więc odpowiednio Bogdan Viunnyk, Mikołaj Biegański, Maksymilian Sitek. Natomiast jeżeli chodzi o transfery potwierdzone, tematy, które już jakby zostały zaklepane, ogłoszone przenosiny, to jest oczywiście Michał Janota, nowy piłkarz Zagłębia Sosnowiec, a także Jarosław Jach, który sezon dokończy w pierwszoligowej Wiśle Płock. Tak to wyglądało, jeżeli chodzi o ten najnowszy materiał związany z plotkami transferowymi i z transferami dopiętymi w pierwszej lidze. Nie możemy zapominać oczywiście o tych fajnych rozgrywkach. Ekstraklasa, ekstraklasa, natomiast też trzeba żyć tym, co dzieje się na zapleczu. Zachęcam oczywiście standardowo wszystkich do tego przyciska na dole o nazwie subskrybuj. Koniecznie też sprawdźcie mojego Instagrama, tak jak powiedziałem, zbierzmy tam jak największą liczbę ludzi. Ja postaram się być tam aktywny, mimo że tych zobowiązań zawodowych mam sporo, no to myślę, że będę w stanie raz na jakiś czas coś wrzucać, jakieś stories, jakieś zdjęcia, jakieś rzeczy takie zakulisowe. Jak będę jechał na jakiś mecz, czy gdzieś się będę wybierał na wywiad, no to też będę tam takie sprawy wrzucał, no bo też na YouTube nie da się po prostu wrzucać wszystkiego. Staram się, żeby też ten kanał był prowadzony tak w miarę, powiedziałbym, estetycznie, więc te krótsze formy czasami gdzieś nie przejdą, a Instagram no to jest gdzieś taka przestrzeń, która umożliwiłaby mi takie e, sytuacje. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję, przede wszystkim za to, że dotrwaliście do końca. E, Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.